Czy witamina K2 zwiększa przyswajanie witaminy D3? Nie. To dlaczego zaleca się je łączyć? Witamina D3 zwiększa wchłanianie wapnia z przewodu pokarmowego i jego poziom we krwi. Zbyt wiele wapnia w krwiobiegu może prowadzić do odkładania się wapnia w ściankach naczyń krwionośnych i innych tkankach miękkich, co zwiększa ryzyko miażdżycy. Witamina K2 aktywuje białka kluczowe dla mineralizacji kości, umożliwiając skuteczne wiązanie wapnia w tkance kostnej, wzmacniając strukturę zębów i kości. Uwaga! Samodzielna suplementacja wysokimi dawkami witaminy D3 może prowadzić do zaburzeń gospodarki wapniowej, jeśli w organizmie zabraknie witaminy K2. Efekty mogą nie być odczuwalne od razu i wyjść dopiero po czasie. Kupisz na supleprofit.pl. Czy witamina K2